Witam serdecznie. Trwa w tej chwili operacja specjalna zombie i jest również dostępny portal zombie, więc staram się zrobić kilka recenzji bohaterów dostępnych tylko w tym portalu. Zrobiłam już Manfreda i zrobiłam Quake'a, więc to był trzy i czterogwiazdkowy, więc, więc postanowiłam, że zrobię również pięciogwiazdkowego. W, I wybrałam sobie na początek bohatera um, najstarszego pięciogwiazdkowego zombie, a mianowicie Billy Boba. Billy Bob przez długi czas, zanim pojawił się ten portal, był jedynym pięciogwiazdkowym zombie, którego można było dostać w grze. I wtedy, może wrócę do tych operacji specjalnych, to jest taka ciekawostka, że nie było wydarzenia zombie, nie było tej opcji, że można było sobie przechodzić przez poszczególne etapy. Była natomiast operacja specjalna Horda Zombie i tutaj tak samo jak jest w tej chwili, można było wypełniać, przechodzić poszczególne etapy, zabijać zombie i za dwustu zabitych zombie dostawało się w skrzyni możliwość losowania jednego bohatera, jednego bohatera zombie. Oczywiście nie było ich tyle, ile jest w tej chwili i pięciogwiazdkowy był tylko jeden, ponieważ jakby przejście nawet tych wszystkich czterech etapów nie wypełniało tej skrzyni, więc praktycznie losowania odbywały się dużo rzadziej, więc Billy Bob był statystycznie najtrudniejszym, najrzadszym pięciogwiazdkowym bohaterem w grze. W tej chwili oczywiście to się zmieniło, dlatego że jest dużo więcej pięciogwiazdkowych bohaterów zombie i on jest jednym z nich, jest trochę, i to, że on jest starszym bohaterem, to jakby się czuje w tych, czy widać w tych jego właściwościach specjalnych. Więc może spójrzmy, co, czym się charakteryzuje Billy Bob. Jego statystyki to sześćset siedemnaście atak, siedemset czterdzieści cztery obrona, tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć zdrowie. Jest to bohater jakby pomocniczy, wspomagający, on bezpośrednio sam nie atakuje i jest również to bohater wolny, dlatego że jego prędkość ładowania to jest czterdzieści, czyli on potrzebuje dwanaście klocków na to, żeby się naładować. I w związku z tym i te wszystkie właściwości powodują to, że on ma trochę zwiększone zdrowie, po to, aby wytrzymać trochę więcej bombardowania klockami na siebie i zwiększoną obronę, i ten atak jest jakby w tych jego statystykach jest najniższą wartością, dlatego że on jakby nie ma wpływu na tego bohatera. Jakie są jego właściwości specjalne? Inicjator i pobliscy sojusznicy w trzech turach kontratakują, zadając sto dwadzieścia pięć procent odniesionych obrażeń. Co to znaczy? To znaczy, że um, Przez trzy tury po zaktywowaniu tego, tej karty Billy Bob i jego sąsiad po prawej i sąsiad po lewej otrzymują kontratak, czyli jakby to, co przyjmą na siebie, kontratakują z, z tą wartością sto dwadzieścia pięć procent. On również zwiększa dla siebie i dla swoich tych najbliższych kumpli obronę przez trzydzieści, przez trzy tury, zwiększa ją o sto czterdzieści punktów. I również zwiększa o sto czterdzieści punktów atak tych sąsiadów obok siebie. Czyli tak, jeżeli on zwiększa obronę, czy jakby pomaga, ta cecha jest, to nie ma znaczenia, jaki będzie bohater koło niego. On i tak zwiększy ich obronę i pomoże im trochę utrzymać się dłużej przy życiu. Natomiast ta trzecia cecha, że zwiększa atak, powoduje, że tak naprawdę to najlepiej koło niego ustawić bohaterów atakujących, czyli tych snajperów albo strzelających na kilka, na kilku wrogów, po to, aby ten jego, ten jego wzmożony atak wykorzystać. Jego prędkość ładowania czterdzieści to jest bardzo bliska do tej kolejnej jakby breaking point czterdzieści trzy, kiedy potrzebne są tylko, nie tylko, potrzebne jest jedenaście klocków do, do tego, żeby naładować, czyli jakby urywa się jeden klocek i te trzy punkty Billy Bob może praktycznie dostać z tej podstawowej broni trzygwiazdkowej. Może zajrzę do, u mnie do, do mojej broni. Ta podstawowa broń trzygwiazdkowa, gdzież ona jest? E, przyspieszająca daje plus trzy, czyli nawet dając mu trzygwiazdkową broń, ładuje się szybciej o jeden klocek. Jeżeli mu się da broń inną, chyba czterogwiazdkowa się ładuje, to jest unik, też jest dobra broń do tego, żeby, szczególnie jeżeli się go będzie stosowało w obronie. I Trace Vector, który daje plus siedem czterogwiazdkowy, też go przyspieszy. Oprócz tego, jaką broń warto, jeżeli ktoś ma jednego z tych broni miesiąca, taka, która daje odporność, jak najbardziej, zwiększenie zdrowia też pomoże mu się utrzymać przy życiu. Broń, która zwiększa celność, atak krytyczny nie ma sensu. Bronco Peacemaker, który dodaje zdrowia co turę, tak, jak najbardziej można mu go dać, aczkolwiek ja bym raczej chyba stawiała na uniki w obronie albo na przyspieszenie. Do czego się nadaje Billy Bob? W jakiej ja nie, nie mam tego bohatera, także nie udało mi się go wylosować jeszcze do tej pory, ale gdybym go miała na tym etapie gry, który jest w tej chwili, nie wydaje mi się, że ciągnęłabym go aż do um, do tego poziomu pięciu gwiazdek. Jest dużo naprawdę bardzo dobrych bohaterów w kolorze żółtym, których bym prędzej użyła. Billy Bob jako kontratakująca karta nadaje się do, jako tank, ale jest, ja mam Nimę, która jest chyba najlepszym żółtym tankiem w tej chwili w grze. I mam również Goldmana, który jest bardzo dobrym tankiem, także nie zamieniłabym ich na Billy Boba. On nadaje się również na pozycję flanka, czyli ochraniania, ochrania wtedy tym swoim kontratakiem zarówno tank, jak i skrzydło. Ale to jego ładowanie byłoby wciąż dla mnie problemem. On się ładuje trochę za wolno. Po to, żeby być bardzo skutecznym, można by go na przykład połączyć z Panzerem, czyli Panzer jako tank, a Billy Bob jako flank, albo nawet odwrotnie, ale y, dlatego, że ja bardzo lubię tych, te karty, które dają te drwiny i tą pułapkę, jakby ściągają na siebie atak i ten kontratak, który, który jakby zmusza e, atakujących do użycia, do jakby do strzelania na kartę, która ma na sobie ten kontratak, czyli będzie się jakby ukaranym za zaatakowanie tego bohatera. Jak to, to jego zwiększenie ataku plus sto czterdzieści punktów jest praktycznie takie same jak zwiększenie ataku tych czterogwiazdkowych bohaterów, takich jak, chwileczkę, takich jak fioletowa Ryuko. Ona również daje plus sto czterdzieści punktów do ataku. Chwileczkę, tutaj jest. Tak, również daje sto czterdzieści punktów do ataku. Jakob również podnosi atak o sto czterdzieści, sto czterdzieści punktów. Kolejnym podobnym, czy podobnym, można go porównać również do Rany, która ma kontratak, jest to czterogwiazdkowy bohater. Z tym, że Rana jest również healerem, ona nie podnosi ataku, ale leczy tych sojuszników po bokach. A, a tak, a Jakob i Ryoko podnoszą atak wszystkich, wszystkich kart, a ten Billy Bob tylko sąsiadów. Kolejną kartą, która ma kontratak, jest Flint. Flint dodaje sto szesnaście punktów do ataku. On może dodawać więcej, nie, ja nie mam go, nie mam jego właściwości specjalnych podniesionych, także możliwe, że on też jest sto czterdzieści. Rzadko go używam, ale Flint ma, jest szybciej się ładuje, jest szybszy i No, generalnie chyba łatwiejszy nawet do zdobycia niż Billy Bob. I jeszcze jednym bohaterem, do którego można go tak naciągając trochę porównać, jest Tameka, która jest również z tej rodziny zombie, dlatego że Tameka, Tameka jest bohaterem atakującym, ale ona oprócz tego, że atakuje, również jest snajperem, czyli uderza w jeden cel, a później dodaje kontratak, wyższy kontratak niż to, co daje Billy Bob, dlatego że on daje sto czterdzieści pięć procent odniesionych obrażeń oraz jakby za każdy kontratak ci sąsiedzi dostają umiarkowane doładowanie. Także gdybym miała wybierać pomiędzy tymi dwoma bohaterami, wybrałabym zdecydowanie Tamekę. Billy Bob jest trochę już taki, no widać, że jest to karta starsza. On po prostu jakby nie ma tego wow factor. Okej. Miałam tutaj, sorry, udało mi się znaleźć w moich najazdach przeciwnika, który ma Billy Boba jako tanka, więc może spróbuję zaatakować, zobaczymy, jak on się sprawdzi. Ma go na takiej słabej broni. Roadblock jest chyba jednym z gorszych broni pięciogwiazdkowych żółtych. Daje jednak odporność na osłabienia. Tutaj on ma na flanku ma Bridget. Flank jest najlepszą chyba pozycją dla Bridget. Ona tutaj powinna być, jak się ją wciśnie na skrzydło, to ona jest trochę jakby zmarnowane tej właściwości. No ale przez to, że ona jest na, na flanku, to jakby ten plus atak z Billy Boba nie będzie na nią działał. Jeżeli gra się przeciwko Billy Bobowi, to warto mieć albo Krampusa, który będzie mógł ściągnąć na siebie, jakby ukraść ten kontratak i przerzucić go na swoich sojuszników, albo mieć któregoś z bohaterów, którzy usuwają boostery przeciwnika, czyli chociażby, nie wiem, och, nie chciałam tego wcale zmienić, chciałam tylko o nim powiedzieć coś. Czyli na przykład Rudolf, który usuwa wzmocnienia wrogów, ale Rudolf najpierw uderzy, czyli najpierw uderzy w ten kontratak, otrzyma go jakby uderzenie z powrotem na siebie, musi przyjąć, dopiero potem usuwa te osłabienia. Oczywiście kartą, która pomaga, jest... Och, co ja robię? Ciągle wyrzucam tego mojego biednego Krampusa. Goldman również usuwa wzmocnienia celu i pobliskich wrogów, czyli Goldman również musi uderzyć w tego Billy Boba, przyjąć ten cios z powrotem, kontratakujący, i dopiero potem usuwa to osłabienie.
Także trzeba o tym pamiętać, że, że ten bohater oberwie trochę, za to, zostanie ukarany za to, co robi. I później mamy już tych bohaterów czterogwiazdkowych, którzy mogą nam pomóc, a mianowicie Talia, gdzież ona jest tutaj, gdzieś mi się tutaj przewinęli w dół, mi uciekli, okej. Rex, Rex będzie, będzie jednym z tych bohaterów, którzy pomogą, dlatego że Rexem można uderzyć na skrzydło, czyli na bohatera, który nie jest objęty kontratakiem i jakby nie zostanie on ukarany za, za uderzanie kontrataku, ale usunie go. Podobnie zrobi Talia, jeżeli się uderzy na, jeżeli uderzy się na skrzydło, to Talia usunie wzmocnienia. No i oczywiście Ryoko fioletowa, która, jeżeli ktoś będzie robił ustawianie kolorów przeciwko tankowi żółtemu, Ryoko jest fioletowa, więc ona usuwa wzmocnienia wszystkich wrogów bez zadawania, jakby ona nie atakuje sama, tak żeby ona sama nie poniesie obrażeń. Ok, wrócę do mojego Krampusa. Och, i teraz tak, co mamy, co my mamy? Tutaj sobie zmienię. Cool. Ok, zobaczymy. Hmm. Chciałabym sobie go sprowokować do tego, żeby on mi, żeby on mi odpalił. Uuu. Ok, udało się. No więc tak, jest kontratak, jest podniesiony atak, podniesiona obrona. O, ja teraz muszę trochę uważać, bo nie udało mi się uzbierać. Czyli teraz wszystkie te klocki, które spadają na, na tych trzech środkowych bohaterów, to oczywiście ranią moich. Nie układają się klocki dobrze. Nie mogę dostać fioletowych, tutaj nie mogę jakoś ich uzbierać. Billy Bob mi zaraz odpali. Odpali również Bridget, która zada im trochę, mm, dołoży im trochę pancerza. Także spróbuję może tutaj. O, nie chciałam tego zrobić. Okej. No więc tak, kontratak mnie trochę tutaj pokarał. Straciłam mojego osiem bita. Zobaczymy, czy mi mój... Au. Wciąż mam kontratak naprzeciwko siebie. E, a Terminus będzie uderzał na oślep. No ale nic, zobaczymy. Może mi przywróci tego osiem bita. Nie. Hmm.
Okej. To będzie chyba ostatnia tura. Tak. Czyli tak, jak widzicie, dosyć mnie skutecznie przytrzymał. Tym bardziej, że klocki mi się nie ułożyły. Dopiero teraz mam naładowanych moich fioletowych bohaterów po tylu turach. Bardzo skutecznie mnie przytrzymał przed atakowaniem jego bohaterów. Teraz sobie przerzucę Krampusem. Ok, ta będzie zlikwidowana, ponieważ przerzuciłam to, co Wildcat mi dała. Alright, tamtych uziemiłam. Cool. Ok, Bridget się sama wykończyła. Także tak jak widzieliście, sprawił mi trochę kłopotu. Nie jest to najgorsza karta, tak jak mówię, mam lepszych żółtych, na których będę pracowała. Wszystko zależy od tego, co się ma w kolekcji. Jeżeli ma się ograniczone możliwości i się go wylosuje i długo nie będzie można dostać niczego innego żółtego, to jak najbardziej, czemu nie, można go podciągnąć. U mnie raczej chyba będzie siedział na ławce rezerwowych w zamrażarce przez dłuższy czas. Okej. To tyle na temat Billy Boba. Przy następnych zombie znowu spróbuję opowiedzieć o kilku innych bohaterach. I życzę Wam powodzenia w losowaniach, również powodzenia w wydarzeniu, abyście zdobyli jak najwyższe miejsce i jak najwięcej monet zombie, które potem Wam dadzą dobrych bohaterów. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam gorąco i dziękuję. Pa, pa!